Słucham? Halo?
Nie słuchaj, bo cię, nie słuchaj, bo cię wyrucham. Dzwonię w sprawie samochodu. To jest aktualne?
Aktualne, ale...
Halo?
No aktualne, aktualne.
Ale?
No nic, ale nie ma ale.
Kiedy można podjechać po to auto? Zobaczyć, przejechać.
Kiedyś?
Zobaczyć, przejechać.
W każdy raz.
Jeszcze raz?
W każdy raz można przyjeżdżać.
W każdy raz, czyli w każdej chwili, tak?
Tak, tak, ja jestem na miejscu ogólnie.
Dobra, to jutro, jutro, jutro o której godzinie by pasowało?
A skąd dzwonisz?
Tak o dwunastej?
Może być, ja jestem, tylko po prostu wcześniej przezwoń, żeby ten, żeby był.
No dobra, bo to będzie, bo to będzie samochód dla syna, bo on prawo jazdy tydzień temu zdał. I teraz już ma w rę- teraz już ma w ręku prawo jazdy i to będzie dla niego ten samochód.
No, no. No dobra, nie ma tam problemu.
Czy pan poleca ten, czy pan poleca ten samochód na pierwszy samochód?
No dlaczego nie?
No nie wiem, ja się pytam, bo ja się nie znam na samochodach.
Wcale, wcale się nie znasz na samochodach.
Nie. No po prostu widzę, widzę jak wygląda i po wyglądzie.
No i... A z daleka dzwonisz?
W sensie miejscowość?
Tak, tak.
No z Warszawy.
Z Warszawy, to niedaleko.
No.
Znaczy no z osiemdziesiąt kilometrów.
No ta, osiemdziesiąt albo siedemdziesiąt.
No.
Bo ja jestem z Marki, wiesz gdzie to jest?
No. Marek, Marek wiem, wiem gdzie Marek jest.
Nie Marek! Marki, taka miejscowość, dzielnica.
No. No Marki, miejscowość wiem gdzie, nie, wiem.
No, to ja stam, ja stam.
Ja się obracałem na Warszawie, także, także ten.
Dobra. I za pięć czterysta to jeszcze i za piątkę pójdzie, tak?
No, jak będziesz płacił, to czemu nie? No.
No a czemu mam nie płacić?
<laughs> No nie wiem, no tak rozmawiam, luźno rozmawiam.
I te koła to są w gratisie, tak? W te w samo...
Tak, w gratisie, to jest wrzucone tak jak, tak jak na zdjęciach, tak jest.
Aha. Dobra, syn mi tu na kartce powypisywał, co mam się spytać o ten samochód. E, czy lampy, czy lampy się nie przepalają często?
Aha.
Bo on nie umie zmieniać. Bo są takie samochody, że co kilka dni się lampy przepalają.
A to tego to ci nie powiem, bo ja go mam niedługo.
A ile razy musiałeś wymieniać?
Ja go mam niedługo.
Aha.
Nie wymieniałem wcale.
No dobra. Nie ściąga go na lewą albo prawą stronę, jak się jedzie?
Słuchaj, ten samochód ma ile? dwadzieścia lat? Dobrze liczę?
No tak, no ale to musi być igła, tak?
No.
Jak do sprzedaży idzie.
Ty, jak igła to ten, to tu nie ma co szukać igły, także.
No i...
Może nie umie, może nie umie, szukacie za pięć tysięcy, no.
Nie no panie, pięć tysięcy to jest pełno pieniędzy, ja musiałem rok odkładać na to auto.
<laughs> Ma, to trzeba było robotę lepszą znaleźć.
Rok... No właśnie nie chcą płacić, już byłem w...
<laughs>
i wszędzie dwa trzysta płacą.
Ba, no to co ja poradzę.
No co ja poradzę?
Także ten, no.
Dobra, jakieś pokrowce na fotele pan ma?
Nie mam nic tak jak jest, tak jak na zdjęciach, tak jest wszystko jak na zdjęciach.
Aha. Eee, ręczny dobrze działa czy słabo?
Ręcznie dobrze działa.
A jeszcze pan mi powie, tą przystawkę na telefon to pan zostawia czy zabiera?
Nie zostawię tam, nic tam nie ten, nie wyciągam. Tak jak jest to.
I te zapachy też zostają, co tam wiszą?
Tak jest, zostaje.
Pan mi jeszcze powie, czy tam jest płyn w spryskiwaczach dolany, czy będzie trzeba dolać od razu?
Będzie trzeba dodać od razu.
A oleje były, a, a oleje były zmieniane?
A jak nie, to coś znajdę. Olej był zmieniony. Olej był zmieniony.
Aha. Czyli trzysta złotych jest w kieszeni, tak?
Tak jest.
Ile on ma w przebiegu i czy nie był kręcony?
<laughs> trzysta dziesięć na pewno nie był kręcony.
Na pewno?
Na pewno. Ja bynajmniej nie kręciłem.
I jakie tam są rejestracje?
<laughs>
Pan zamazał rejestrację. A jak będą jakieś ob obelgliwe albo obraźliwe, to co?
A
Jaki jest powód zamazania rejestracji na tym samochodzie?
kurwa, ludzie. Jaki? A po co mam rejestrację potem?
A to są polskie rejestracje na nim?
Zostawiać polskie rejestracje.
A z jakiego miasta? Że jak do Warszawy, żebym wjechał, to żeby mi...
Yy, z Ciechanowa.
A, czyli do Warszawy można wjeżdżać na nich.
No raczej tak.
Nie zdewastują samochodu kibole.
Nie mam pojęcia.
Albo na światłach będę, albo na światłach jak będę stał, to podejdzie i mnie wyciągnie z samochodu gościu.
<laughs> Dlaczego co mają dewastować? Nikt się nie wyciągnie, kurwa, ludzie.
No bo są tacy psychopaci, że po tablicach rejestracyjnych wyciągają z samochodu i zabić.
No rozumiem, no.
No. Eee, płyn w kierunkowskazach jest?
No. Co?
Płyn w kierunkowskazach. Tu mam na kartce takie pytanie zapisane.
Nie, tam jakieś błędne te pytanie. Od kiedy płyn w kierunkowskazach jest?
No nie wiem, to mi syn napisał, ja się nie znam na samochodach. I czy, i czy płyn hamulcowy jest?
Dobrze. Płyn hamulcowy jest.
Dobra. Oleju, oleju jest tam między maksimum a minimum, czy jakoś inaczej tam jest nawalone?
Jest między maksimum a minimum.
Aha. Szyby się otwierają, elektryka działa w nim?
Otwierają. Napisane nawet w ogłoszeniu.
I czy te felgi, i czy, i czy te felgi można zmienić na złote, czy na jakieś?
Że wszystkie sprawne.
One, one normalnie się odkręcają?
No felgi, no jak ktoś prawo jazdy zdał, to chyba wie, czy się felga odkręca, czy nie.
No tak, panie, ale mogą być przymocowane, tak, bo to jest samochód dwudziestoletni.
Jak przymocowanie? Normalnie jest śruba, jest gwint i się odkręca.
Jaki, by, jaki, był, jaki, był, jaki był V max z tym samochodem robiony?
Co było?
V max.
V-Max?
Ile maksymalnie on jedzie, ten samochód?
Kurwa, to trzeba przetestować, ludzie.
To pan nie testował?
Nie.
Na autostradzie na maksa ile on pojedzie?
No gdzie? No co ty?
No panie, no V-Maxa trzeba znać, no co pan? Oszalał? Halo?
Halo.
Wycieraczki są nowe, nie marzą szyby?
Yy, wycieraczki są do zmiany.
Aha. No to już pięć tysięcy, cztery tysiące dziewięćset osiemdziesiąt mogę dać za niego.
Wszystko wycierają. Dobra, na razie.
Czyli cztery tysiące dziewięćset osiemdziesiąt za niego mogę dać. I jutro jestem. Ty, rozłączył się.
Proszę, słucham.
Halo, witam, pan Grzegorz?
Tak, witam pana.
E, nie przeszkadza, że dzwonię o tej godzinie?
Nie, słucham.
Bo chciałem panu przedstawić taki mały plan, bo w naszej gminie brakuje takiej jednej rzeczy. Ja już kupiłem e, duże pole do tego. Już trwa budowa. I czy nie ma pan nic przeciwko, żebym wybudował w naszej gminie, y, no po prostu powiem panu tyle, burdel.
Wiedźma wpłacił dwa złote.
<laughs>
Czy nie ma pan nic przeciwko, obok sklepu Dino, żeby powstał? Bo wykupiłem już działkę, jest w trakcie budowy już budynek.
Proszę pana,
Tak?
a z kim ja w ogóle rozmawiam?
Marek Łuszkiewicz, ja jestem zwykłym mieszkańcem gminy. Ale tak, ale tak pomyślałem, że burdel by się jednak przydał, bo to by mi się szybko by mi się zwróciło i ludzie potrzebują tego, bo są ludzie samotni i tak dalej.
No okej, tylko
I by sobie tam chodzili po prostu i korzystali.
temat, wie pan, to nie jest ze mną na, na taką rozmowę. Każda taka inwestycja wymaga pewnych uzgodnień i na pewno nie na tym poziomie.
Aha, czyli by było trzeba się spotkać w jakimś biurze.
Nie, proszę pana, w żadnym biurze. Stręczycielstwo u nas w Polsce jest karane. Wie pan doskonale o tym.
Jakie stręczycielstwo?
No, stręczycielstwo. No, namawianie do nierządu, a nie sądzę, żeby pan znalazł kobiety, które, proszę pana, będą pracować same, że tak powiem, na własny rachunek, bo na razie nie mogą.
Nie no, same się, same się zgłosiły, bo ja ogłoszenie dałem i mam pełno zgłoszeń.
No to ja panu gratuluję. A poza tym to nie wiem, czy o tej porze mówi pan do mnie poważnie, czy, czy po prostu...
No się spytałem, czy nie przeszkadza, bo w nocy najlepsze pomysły przychodzą.
No to niech pan je realizuje, ale wie pan, jest niedziela, ja takich pomysłów nie realizuję w niedzielę.
Dobra, czyli pan się zgodził, dobra, dzięki.
No a słyszał pan, że się zgodziłem?
No pan mówi, żebym realizował.
To niech pan realizuje te pomysły dzisiaj wieczorem. Tak, tak oczywiście, ale niech pan mnie za słowa nie łapie.
Aha. No dobra, to ja będę się kontaktować jeszcze.
A proszę bardzo, nawet z panią wójtową. Życzę panu dobrej nocy.
Dobra, no na razie.
Halo?
Słucham.
Witam, już jestem z pi- pizza i kebaby, już jestem na miejscu.
Halo? To chyba jakaś pomyłka.
Pan nie zama...
Nikt nie zamawia.
Pan nie zamawiał?
Nie, nie.
Pan Mieczysław? Tak?
No tak. Znaczy to jak w tej chwili ojca telefon mam. Ale nie, nie zamawiam.
No to pi... No to panie, pizza i dwa kebaby jado. Ktoś zamówił na ten adres.
Ja zaraz dam mu telefon. Nie, chyba nie zamawiam, mi się zdaje.
Dobra, to pan do go da, ja zobaczę, czy on zamówił, czy nie.
No dobra, zaraz dam telefon.
Dobra.
Co, co?
Halo?
Halo?
No halo, dwa pizza i kebaby ktoś zamawiał?
No to nie, nie mój telefon.
No na ten adres, pan Mieczysław Żółkwy.
No to nie, ja nie zamawiałem na pewno.
No a ten Mieczysław zamawiał, czy nie? Bo ja tu mam zamówienie na ten...
Nie, ja jestem Mieczysław i to jest mój e, numer telefonu, co pan dzwoni, ale ja do pana nie dzwoniłem.
No do mnie nie, ale ja dostałem z restauracji zamówienie takie, że mam dowieść.
Nigdy w życiu, na pewno nie.
A to może ktoś panu żarty robi i na ten adres zamówił.
Raczej tak, jak coś. A kto to dzwonił?
Aha.
Kobieta, mężczyzna?
O, kobieta.
O. Nie wiem, nie mam pojęcia, ja nie zamawiałem na pewno.
Z numeru, z numeru prywatnego było dzwonione i zamówienie złożone na ten adres i na to imię.
A poda mi pan numer ten telefonu?
No ta ona z prywatnego dzwoniła ona.
No tak, ale ma pan jaki numer? Ten, ten?
Jej numer?
No, to co ona dzwoniła?
No nie, bo ona z prywatnego dzwoniła. Numer zastrzeżony.
No. Nie, no, na pewno nie.
Dobra, czyli wracać z tym zamówieniem, nie przywozić, tak?
Nie, no nigdy w życiu. Ja nie zamawiałem, ja nie chcę, na pewno.
Bo to są dwa kebaby z konia i pizza wegetariańska.
O. <laughs> No, ktoś naprawdę żart musiał zrobić.
Aha, no dobra, no to ja wracam z tym zamówieniem, no na razie.
No, dziękuję.
<laughs> Ej, ale ci sołtysi się trolują zajebiście, oni się tłumaczą, że nie zamawiają. Halo?
Halo, słucham. Halo?
No, ja tak za pięć minut będę z kebabami.
Halo?
Pan Roman?
Tak.
No ja tak za pięć minut będę z kebabami, bo zamawiał ktoś.
Proszę pana, to jakaś pomyłka.
Sawice Wieś, ten numer, ten numer telefonu mam podany.
No.
Pan Roman.
Ale kto to podawał?
No ja nie wiem, no ktoś zamówił.
A to pani nie, a to pani nie zamawiała?
Pierwsze słyszę. Nie, nie, nic nie, proszę, a to pierwsze słyszę o takim czymś.
A to pan Roman nie zamawiał? Bo tu jest napisane...
Też nie, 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 to ktoś pewnie sobie żart zrobił, czy coś takiego.
Aha. To wraca.
Ale to dzisiaj, kiedy, kiedy to było?
No teraz! No dwadzieścia minut temu ktoś zamówił dwa...
O, proszę pana, to, to gdzieś ktoś inny, tylko <laughs> nie wiem kto to i do kogo.
Dwa kebaby ostre, sos.
Nie, to proszę pana pomyłka.
Aha.
Dziękuję panu bardzo.
Czyli wracać z tym zamówieniem?
No rzeczywiście, ja nie wiem, niech jeszcze ktoś e, prześle jakiś inny numer, bo to jest pomyłka, no nie, niestety.
Albo ktoś se żarty robi, jak pani...
Albo żart sobie ktoś zrobił, tak?
A już tak miała pani kiedyś, czy nie? Że ktoś...
No nie, nie miałam, ale to pierwsze takie, takie coś słyszę od pana.
Aha, dobra, to ja wracam z tym zamówieniem, no na razie.
No, dzięki bardzo, dobrej nocy.
<laughs> Ale to jest epickie.
Aha.
Ale ja tak za pięć minut będę z węglem.
Co?
Ja tak za pięć minut będę z węglem, pan Eugeniusz?
No.
Ktoś węgiel zamawiał? Dwie tony?
Kto? Ja?
No jest napisane, pan Eugeniusz, podany ten numer telefonu. I Borychów, tak?
Ale, ale ja nie zamawiałem żadnego węgla.
To kto to zamawiał?
A ja nie wiem.
Aha. To nie przywozić?
Ale zaraz. Co?
To nie przywozić tego?
No raczej nie, no bo ja nie zamawiałem żadnego węgla.
Bo tu mam napisane, bo tu mam napisane pan Eugeniusz, we, węgiel drzewny dwie tony, zrzucić od razu na podwórko, mam tak napisane w es em esie.
Chyba że syn zam... Co? No. Węgiel drzewny?
Ta. Z Kambodży. A to pan się sp- a, a to pan się sp- to pan się spyta syna.
Nie, zaraz, zaraz, nie. Ja, ja żadnego nie zamawiałem, chyba że syn zamówił, ale to raczej nie.
To pan się spyta syna, bo to są te dane podane, wszystko się zgadza.
Dobra, ja pod ten numer zadzwonię zaraz.
Dobra, czekam na razie.
No.
Węgiel z Kambodży i chuj. Ej, ale to są... Halo?
Słucham.
Halo, witam pani Barbara.
Tak, a o co chodzi?
No, za tak za pięć minut będę z zamówieniem.
Jakim zamówieniem?
E, dwa kebaby ostre.
Ojej. Pewnie młodzi zamawiali. Zaraz momencik, ja aż tam do nich idę mówić.
Dobra.
No, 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 momencik, momencik, momencik.
Dobra.
Już, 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 już. No, trzyma się powołali na ten numer. To, to, to zamawiał. Moje, zaraz momencik. Już, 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 sekundę.
Dobra.
Baby tu do was?
Kurwa, młodzi, nie, panie, zaraz jakaś, może jakaś pomyłka, albo coś takiego. Zaraz sekundę, zapytam jeszcze drugi.
Dobra.
Bo to za, zamieszanie. Mhm. Już jest, już jest. Jeszcze zaraz sekundkę. Kebaby zamawiałeś? Kebaby? Nie, no to coś, coś, coś nie tak grane, panie jest.
No tu mam napisane tak. Y, Pani Barbara K. Jasień. No i ten numer jest podany.
Numer? Jaki?
No ten co teraz, ten co teraz dzwonię.
Cztery? A. No kto to by zamawiał takie, takie rzeczy?
A może ktoś się żart?
Dwa kebaby tu zamawiał na Barbarę K. No, no nie wiem gdzie, no to pan dzwoni.
A ta pani Barbara nie zamawiała?
No chyba nie raczej, no.
Paw Mark Saf wpłacił dwa złote.
No to panie, no...
Halo?
Pozdrawiam najlepszego.
Halo?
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 Tak? Tak, witam.
A to z kimś innym gadam już?
Tak, tak.
No tu mam napisane dwa kebaby ostre, Jasień, Barbara K. I ten numer podany.
Nie, to, to jakaś pomyłka jest.
Aha. To co teraz mam?
To już jakaś pomyłka.
To, to,
To nie wiem, to...
to kto to zamawiał?
To no... No nie wiem, no skąd ja mogę wiedzieć jak naprawdę ten numer, no.
A pan, pan nie zamawiał?
Nie, nie, nie zamawiałem.
Aha, czyli wracać z tym zamówieniem, nie przywozić?
Wracasz... No, no nie, no bo to no, nikt nie zamawiał tego.
A pan by nie zjadł tych kebabów?
No nie, no dziękuję.
Aha. No dobra, to ja będę wracał z tym, ale...
A skąd to zamówione w ogóle? Skąd to zamówione?
Ale to, ale to się, ale to się zmarnuje tylko.
A skąd to zamówione? Z jakiej restauracji?
Ach, panie, powiem panu tak, restauracja Smaczny Zakątek.
Aha.
No.
Rozumiem, ale no, no, no nie za bardzo gdzie kto to mógłby takim...
Dobra, czyli wra wracać, wracać, tak?
Zamówić. No. Wracasz tak, tak.
Dobra, no dobra, wracam na, na razie.